Cześć, Irek Huszcza z BoardandDice. Jak wiecie, uwielbiamy z Filipem wszelkiego rodzaju akcje crowdfundingowe, nie tylko planszówkowe, ale de facto każdą ciekawą akcję z zamiłowaniem wspieramy. I dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć o akcji reaktywacji pubu KinoCaffe, pubu w Mikołowie. Historia tak się złożyła, że Dagmara i Mateusz musieli przenieść swój lokal w inne miejsce. Brakuje im troszeczkę środków na postawienie własnego pubu. A że są świetnymi ludźmi, bardzo nam też pomogli w naszej akcji na Wspieram to dotyczącej piwnego imperium. Postanowiliśmy również wesprzeć ich kampanię. I tutaj niespodzianka, bo Dagmara i Mateusz nie wiedzą też o tym, co chcemy zrobić. Mamy dla Was coś specjalnego, ze względu na to, że w tej akcji możecie wesprzeć ich progiem, w którym jest Dice Brewing, a więc nasza nowa gra o piwie. Mamy coś specjalnego dla wszystkich, którzy wesprą tą akcję progiem, w którym znajduje się Dice Brewing. Jest to coś, czego nie udało nam się zrobić w Piwnym Imperium, a także w podstawce Dice Brewing, a mianowicie pewna ciekawostka dla fanów piwa, dla piwowarów, czy dla ludzi, którzy uwielbiają wszystkie elementy związane z piwowarstwem rzemieślniczym, z piwowarstwem domowym. O czym mówię? Do każdego egzemplarza dodamy 4 unikalne karty, z których dwie będą dawały możliwość wyprodukowania specjalnego chmielu i dwie specjalnych słodów. Jak to będzie działać? Będzie to wprowadzać pewien zamęt do mechaniki, pewną nowinkę, pewną nowość. Tak? Na przykład będzie można sobie wyhodować z ziarenka kostkę chmielu citra, a więc bardzo popularnego chmielu, który nadaje bardzo, bardzo ciekawą i ja bym nawet określił przepyszną woń piwom, które z Filipem uwielbiamy. I teraz tak, każdy, kto zdecyduje się na ten ruch, będzie mógł otrzymać zieloną kostkę o wartości 4, która od razu domyślnie jest chmielem właśnie citrą. I teraz może jednorazowo użyć tą kostkę do dowolnego piwa, zyskując od razu jeden punkt zwycięstwa jako taki bonus za to, że właśnie wykorzysta tenże chmiel.
A później ta kostka wraca jako zwykły chmiel.
Dokładnie. Ta kostka wraca do puli już jako zwykły chmiel, także jednorazowo taką akcję możemy sobie poczynić. Oczywiście jednorazowo, wielorazowo, bo te ziarenka później możemy wykorzystać niejako jako plantację chmielu później na etapach rozgrywki. Dalej, przykładowo słód czekoladowy. Zamiast słodować w zwykłej słodowni, jaką mamy w Dice Brewing, <clears throat> Nasze żółte kostki, czyli słód jasny. Możemy to zrobić za pomocą tej karty. Otrzymamy od razu, na podobnej zasadzie jak przy chmielu, słód ciemny, kostkę od razu o wartości 4 i za jej wykorzystanie otrzymujemy dwa punkty mistrzostwa i oczywiście kostka później wraca do aktywnej puli, po wykorzystaniu wraca do aktywnej puli jako standardowy słód ciemny. Tak jak stwierdziliśmy, tak jak mówiłem już, przepraszam, tych kart będą 4 do każdego egzemplarza Dice Brewing, jaki zostanie zamówiony właśnie za pomocą tej akcji reaktywacji KinoCaffe. Dodamy 4 specjalne karty, których nie dostaniecie nigdzie indziej, nie będziemy ich planować w żadnym dodatku ani w żadnym rozszerzeniu do Dice Brewing.
Będą dwie karty chmielu i dwie karty słodów.
Dokładnie tak. Także słuchajcie, wspierajmy Dagmarę i Mateusza, warto, KinoCaffe to naprawdę świetne miejsce. I co? Zdrowie. Do zobaczenia.